Jak ktoś myśli, że to są jaja, to nie są jaja, bo teraz wyłączę latarkę.
No i nic nie widać.
O, normalnie to jestem, sam nie wiem, gdzie jestem. Od domu, w środku lasu. Jest godzina
Jest godzina jakaś.
12 w nocy. To jest ta leśniczówka, co wam mówiłem.
Kurna, serio. Nie chciałem przeklinać, ale... Ja pierdzielę, to jest środek lasu. Jakieś odgłosy są.
Jakiś od... To jest wena. Bo wyszedłem z nią na spacer.
Jest taki szok.
Jaka ciemnia.
Jaka tu jest jazda w nocy. Latarka z taką latareczką tylko wyszedłem. Las i opuszczone leśniczówki tylko. Dobra.
Jezu, jaki to jest strach tutaj.
Chodzić samemu. Wyobrażacie sobie tak chodzić? No a ja chodzę.
Hejo.
<laughs> Poczekaj. Taki widok.
Jak od Jezusa Chrystusa.
Tu jest jak w raju. Tu nie ma żywej duszy w ogóle. Tu można ze szczęścia to się...
To się?
<laughs> Tu ze szczęścia można zwariować. <laughs> Jak tu jest cicho, tam jest spławik.
Teraz głośno jest.
No teraz jest głośno, bo my gadamy. Poczekaj. Będzie ściągała?
Ja mogę pokazać, jakie ryby złowiliśmy.
Poczekaj.
Ja jedną złowiłam, a drugą tata.
Ale nie mów nic, pokażemy im, jak tu jest cicho. Dobra. 3, 2, 1.
Ryba skakała.
Tutaj tak jest cicho. Tutaj jest tak cicho. Tutaj żywej duszy nie ma. Tu w ogóle nikogo nie ma. Poczekaj, pokażę. Pokażę im tam. Jest. Uciekł. Tam jest. Poczekaj. Uciekł. Nie nagram go. Poczekaj. Tam się rusza. Nie nagram go, ale był wielkości pięści ten pająk. Poczekaj, pokażę im tylko to jezioro tutaj na ryby. Miejscówki nie będę zdradzał. Będę zapraszał. Będę zapraszał. To jest w środku lasu.
Leśniczówka, 5, część pierwsza.
Ta leśniczówka, część pierwsza. Nie no, widoki są
Wena nie jest tam.
mega. Tego pająka chciałem pokazać wielkości pięści, ale dobra. Wena już je. To jest w środku lasu, dosłownie w środku lasu. Z boku taka miejscówka. Idziemy, idziemy, bo muszę iść po piwo kupić.
Tą leśniczówkę. Jak to wygląda?
Nagram no leśniczówkę. W środku lasu, a my na grzyby. My na grzyby. Dobra, pora na grzyby.
Grzybów jest naprawdę multum. Las typowo mechowy z taką ściółką.
Ten las jest niesamowity. Wczoraj z rybami przegrałem, ale dzisiaj z grzybami wygram. No, jaka tu jest energia w tym lesie. Tą miejscówkę mogę zdradzić. Nie takim, co się w głowach poprzewracało. I myślą, że są księciami Dubaju. Jakie tu są miejsca w ogóle. Będę gadał i szukał grzybów. Po rozmowie z leśniczym mówię, dobra, a wziąłem nóż.
Gdzieś z leśniczym. Tych wilków nie ma kto tutaj. Jest zabroniony odstrzał wilka tutaj. I są watachy. I normalnie wczoraj jelenia tu zagryzły. I było słychać, jak mięso z tego jelenia te wilki
Odrywają od skóry tak
były głodne. Tak były głodne te wilki, że zagoniły tego jelenia i go zabiły. Jest tu cała wataha wilków, parę rodzin jest. Wszystko tutaj jest. No i w samochód nam wleciał jastrząb, no ale wyhamowałem na całe szczęście. I z maski przetulał się na przednią szybę i poleciał do...
do góry, na szczęście go nie zabiłem.
Patrzę się w ziemię, bo szukam grzybów. I patrzę się dookoła, bo... Zresztą dobra, przerzucę wam, dlaczego się patrzę dookoła. O, bo jest taki numer, widzicie?
Tak wygląda ten las. Ryb też jest pełno, ale ryb nie nałapałem za dużo. Czekaj, pokażę im to. Tego grzybka. One są jadalne, miejscowi je zbierają.
Ale my ich nie zbieramy. Ale one są jadalne. Są bardziej szlachetne od kurek. Ale my ich nie chcemy jeść. Wolimy te prawdziwki i dużo, dużo innych, które są. Tutaj jest ich pełno. Nie nagrywam te jadalne.
Grzyby, ale z blaszkami, bo ludzie się boją ich zbierać. No, taki klimat.
To na tej polanie wilki zganiają.
I tu zagryzają.
Taka droga do leśniczówki prowadzi, ale osobówką już się nie dojedzie, bo jest terenowe się tu zakopują, a co dopiero osobówka. Dobra. I teraz tak. Las. Tutaj już ktoś przetrzepał. Był przed nami, bo widzę grzyby. Ale ten las jest niesamowity, bo... Ta, chodzili już tu. Już byli. Nawet nie zbierają tych jadalnych. Ale... Ta, powywracali. Dobra, zaraz odbiję w tamtą stronę. Ale chcę wam pokazać las.
No, pokaż Matylda, co macie.
Hej, ja znalazłam żabę i Matla ją wzięła na ręce.
Ale fajna. Ale fajna. Poczekaj, pokażę.
No.
Pół godziny, nie, godzina zbierania, cała reklamówka grzybów.
Godzinka. No prawie. Nie, to nie jest jadalny.
Miejscowi je jedzą, ten leśniczy mi jak pokazywał.
To nie jest jadalny, bo on ma taką blaszkę.
Ten akurat jest Nikolciu, ale to trzeba się już znać.
No. I tak. I tak co chwila.
O, trochę podjedzony. I tu jest non stop. Takie klimaty są. Dobra, idę po niego. O, nie przejdę tutaj, bo to są. O, porysuję zaraz. Poczekaj, porysuję. No, tylko spróbuj, bo tam kolejny jest. Wena zaraz go zdepczę.
Tylko spróbuj, Nikolciu, spróbuj go, bo szatan może być. Bo już dwa szatany spotkaliśmy, właśnie tak wyglądające jak ten. Pokaż, zbliż go.
Ten nie jest szatan, już widzę, bo ma żółte pod spodem.
No ale spróbuj.
Szatany są różowe.
Spróbuj, bo mi cały język zdrętwiał.
Widzisz? Daj, Nikola.
Daj, niech mama spróbuje, bo ja aż cały język mam zdrętwiały po tamtym szatanie. O, kolejny tutaj jest.
Wow.
To jak ktoś by wiedział, co to jest. To jest grzyb. Niech powie, co to za rodzaj grzyba w komentarzu. Są okazy. Dobra, ścinaj go. No. Zajechany? O kurcze.
O, no.
Zajechany, cały zjedzony.
To nie bierzemy.
Zdarza się, ale duży był.
Ale duży, no.
Gdzie jest? A, to jakiś... Tak, jakiś... Jeden to jest kolejny, dawaj Nikola. Tnij.
O, piękny.
Ale ładny.
No.
Taki sztywniutki.
Świeżutki. Poczekaj.
Świeżutki, piękny.
No, wrzucaj.
Dopiero co urósł.
Poczekaj, pokażę mniej więcej, ile tego jest.
I małe. Dzisiaj spaghetti będzie na obiad. Tak wygląda
Tera. Poczekaj, nakręcę im toaletkę. Toaletka, wszystko jest.
Tu jest pokoik.
Kwatera. Kwatera.
Pokaż pokoik, room tour.
Dobra, pokaż.
Room tour.
Room tour, to się nazywa room tour.
Tak.
Zara na rybki.
Matylda tata robi room tour.
Zara na rybki.
Tutaj mamy łóżko, takie, tak.
Zaraz na rybki. Cyk, poczekaj, ja pokażę im ten.
Room tour, no. Matylda tutaj siedzi.
Tak, na szybko im tylko pokażę. A, i piec kaflowy dzisiaj będziemy grzać w piecu.
Tutaj.
Tak, i są łóżka.
Ja nie wiem, jak się...
Taka podstawa. O, i stolik.
No.
Sokoły, jastrzębie. Pełno tego tu. O, jak mordę drą. Chodź na rybę. No, no chodź. Kci, kci. Nagram pana prezydenta. <laughs> Dobra, a tutaj co tu jest? Palimy dzisiaj w piecu. O! Tak tata rozpalił płomień z takiego pieca. Dzisiaj będzie ciepło. To jest inne jeziorko. Maruzek.
Taki balkonik chciałam. Żeby był stoliczek, tylko tutaj postawić auto.
O.
Ja chyba to zamówię.